Praca w spartańskich warunkach, bo zwykle z dala od cywilizacji, wykonywana bez względu na porę roku, w ciągu dnia i w nocy. Wiertacz to jeden z najtrudniejszych zawodów. By w nim wytrwać, potrzeba żelaznego charakteru i niezwykłej wytrzymałości, ale paradoksalnie właśnie to sprawia, że dla wielu ten fach jest atrakcyjny. Ryszard Mrozowski z wiertnictwem związany jest już od ponad dziesięciu lat. Po kolei przechodził przez wszystkie etapy pracy na wiertni. Obecnie jest wiertaczem.
Mój tato pracował w tej branży, no i kiedyś mój dziadziu, którego tylko tak bardziej znam ze słyszenia, ale, ale to pokoleniowo po prostu tak, tak poszło w tym kierunku.
Rodzinne tradycje związane z wiertnictwem z powodzeniem kontynuuje też Dariusz Hałas.
Ojciec był tak samo, pracował w poszukiwaniach i często jeździłem z nim na wiertnie. Jako młody oglądałem to wszystko, no i w taki sposób spodobało mi się to wszystko. Ta praca w tej, w nafcie.
Cezary Podsiadło, kierownik zmianowy wiertni, nie odziedziczył fachu po swoim ojcu czy też dziadku, a wybór wiertnictwa wcale nie był oczywisty.
Długo nie mogłem się zdecydować. Wiedziałem, że na pewno chcę e, uprawiać jakiś zawód e, typowo techniczny. Miało to być budownictwo. Później pomyślałem o czymś bardziej specyficznym, no i właśnie takim wydało mi się wiertnictwo.
Proces wykonywania odwiertu musi przebiegać zgodnie z parametrami ustalonymi w projekcie danej inwestycji. Zapewnienie tej zgodności to zadanie wiertacza.
Wiertacz bezpośrednio prowadzi prace wiertnicze, a więc steruje całym tym oprzyrządowaniem, czyli pracą wyciągiem, kluczami maszynowymi, sterowaniem pomp płuczkowych i ogólną organizacją pracy na swojej zmianie. Także podczas samego wiercenia jak najbardziej musi skupić się na samym procesie wiercenia. Jednak podczas mobilizacji, demobilizacji osprzętu zajmuje się również montażem i dozoruje ten montaż urządzenia czy, czy demontaż.
Na wiertni wyjątkowo istotne są umiejętności utrzymywania dobrych relacji ze współpracownikami.
Kieruję się ludźmi, no jest ta odpowiedzialność i, i z drugiej strony no, musi być też między przełożonymi a ludźmi, którymi się kieruje, jakieś po prostu takie połączenie w pracy i, i poza pracą, bo to nie tylko jest y, okres, gdzie się pracuje te, te dwanaście godzin, ale zarazem też razem mieszkamy i to jest dwa tygodnie wspólnej takiej przebywania.
Wiertacze z reguły pracują w trudno dostępnych miejscach, w których nie ma co liczyć na jakiekolwiek wygody.
Warunki są bardzo trudne. No przede wszystkim pracujemy zima, lato, w czasie dwunastu godzin, to jest dwadzieścia cztery, obsługujemy ruch ciągły. No trzeba być wytrwałym.
Na pewno trzeba mieć kondycję, trzeba mieć siłę, bo jednak no, trzeba przyznać, że, że, że nie wszystko zrobi maszyna czy, czy jakiś przyrząd. Trzeba niestety troszkę fizycznej y, siły użyć do, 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 do niektórych prac.
Praca wiertacza to zajęcie w ciągłym ruchu. W czasie samego wiercenia przebywa on w kabinie sterowniczej, z której nadzoruje postęp prac na wiertni.
Musi też mieć na uwadze całość tutaj tego, tego terenu wiertni, a więc obchodzi zarówno i zbiorniki płuczkowe, i pompy, i po prostu wszystkie maszyny. Główny, głównym jego narzędziem pracy jest cały pulpit sterowniczy, począwszy od sterowania wyciągiem wiertniczym. Tutaj mamy dodatkowo urządzenie Top Drive do wiercenia obrotowego, które też jest bardziej skomplikowane niż, niż starszej generacji wiertnie. Steruje pracą pomp płuczkowych, a także wszelkimi transferami płuczki między zbiornikami. Także ma duży zakres odpowiedzialności na pewno i wymaga to od niego dużej uwagi.
W tej pracy moment dekoncentracji może skończyć się tragicznie. Wiertacze, a także ich pomocnicy pracują niekiedy pod wielotonowym osprzętem wiszącym nad ich głowami. Do tego dochodzi ciągły hałas, a także brud. Ale w tym fachu najbardziej doskwiera coś innego.
No jednak ta rozłąka jest z tą rodziną, no to jest, to jest taki minus, ale zarazem trzeba przyznać, że pracujemy w tej delegacji dwa tygodnie i po prostu potem mamy odsiadki dwutygodniowe. No to jest też na pewno plus, bo, bo jednak człowiek nie jest yy, powiedzmy uwiązany tak jak, jak w niektórych firmach, że codziennie rano trzeba wstawać do pracy, tylko, tylko mamy ten, tą sytuację taką, że, że jednak te dwa tygodnie jest, jest tego wolnego, a na kontraktach nawet yy, pracujemy cztery tygodnie na cztery tygodnie.
Jak się okazuje, dla osób, które lubią poznawać nowe miejsca, taki system pracy wcale nie musi być minusem.
Na przykład teraz jesteśmy w Puszczy Noteckiej, wiercimy w Zakopanem, wiercimy po całej Polsce. I można zwiedzić Polskę tak za, zarówno i za granicę.
Praca wiertacza jest też zawodem rozwojowym.
Zaczynamy pracę od tych, od tych niższych szczebli, później dokształcając się oczywiście można awansować, czy to na kierownika, czy później a, pracować jeszcze na wyższych stanowiskach, już wtedy raczej, raczej takich biurowych. Także ten zawód na pewno daje możliwości awansu, dużego awansu, jeżeli tylko ma się chęć.